Wchodzi w życie nowelizacja ustawy o prawach pacjenta i Rzeczniku Praw Pacjenta. Bardzo ważny projekt przewidujący dla pacjentów uzyskanie szybko odszkodowania w sytuacji, kiedy w szpitalu doszłoby do błędu medycznego. Obecnie pacjenci, aby móc uzyskać odszkodowanie, muszą dochodzić swoich roszczeń na drodze sądowej, wieloletnie procesy i bardzo kosztowne. Ta ustawa to zmienia. Ta ustawa wprowadza szybką ścieżkę. Pacjent w ciągu 3 miesięcy będzie mógł otrzymać należną kwotę odszkodowania, składając wniosek do Rzecznika Praw Pacjenta. Co istotne, ta opłata za ten wniosek będzie wynosiła tylko 300 zł. W przypadku przyznania odszkodowania ta opłata zostanie zwrócona. Co istotne również, pacjent nie będzie musiał korzystać z pomocy profesjonalisty, dlatego że sam wniosek będzie bardzo prosty, a całą procedurę przeprowadzi Rzecznik Praw Pacjenta i oceni przy wsparciu ekspertów, czy doszło do błędu medycznego. A jeśli tak, pacjent będzie mógł liczyć na odszkodowanie w adekwatnej wysokości, w takiej wysokości, jakie są przyznawane kwoty odszkodowań w procesach sądowych. To są bardzo ważne zmiany dla wszystkich, którzy funkcjonują w systemie ochrony zdrowia. Oczywiście najważniejszy jest pacjent i to dla niego są te zmiany po to, aby móc otrzymać szybko odszkodowanie. Ale ta ustawa mówi również o tym, że za każdym razem, kiedy rzecznik stwierdzi, że doszło do błędu medycznego, placówka medyczna, szpital zostanie poinformowana, co należy poprawić, aby do takich sytuacji nie dochodziło w przyszłości. To jest również ważny projekt z punktu widzenia interesariuszy, lekarzy, pracowników medycznych, bo w takiej sytuacji pacjent, uzyskując kwotę odszkodowania, nie będzie musiał dochodzić swoich roszczeń, na przykład składając zawiadomienie do prokuratury. Rozwiązanie wprowadzające szybką ścieżkę odszkodowawczą jest również korzystne dla placówek medycznych, dlatego że placówki medyczne, współpracując z Rzecznikiem Praw Pacjenta, udzielając mu stosownych wyjaśnień, gwarantują sobie również to, że nie będą musiały uczestniczyć w procesie sądowym, dlatego że wypłata nastąpi z budżetu państwa, ale jednocześnie ta współpraca z rzecznikiem ma skutkować w przyszłości tym, że tych błędów medycznych będzie mniej, bo Rzecznik Praw Pacjenta za każdym razem wskaże placówce, co należy poprawić, co należy zmienić, aby do takich sytuacji, często tragicznych, nie dochodziło w przyszłości, aby pacjent faktycznie był w placówce i czuł się i był bezpieczny.